No. Głupi Snapchat, nie?
Możesz to wyłączyć.
Wiem, właśnie wyłączyłam. Ale zapomniałam, że taka opcja istnieje.
Lokalizacja?
No, na Snapchacie dokładnie pokazuje, gdzie jesteś.
Dokładnie w danym miejscu, gdzie jesteś.
Lepiej, żebyś tu był Ojora.
No. Ja sobie czasami na Snapchacie oglądam ten. Te, co są... Boże święty, jak to się nazywa? Te w zakładce odkrywaj, nie?
O Jezu, to tam czasami naprawdę to...
No, są naprawdę czasami te rzeczy. Na przykład w This is Life jest I came out as transgender to my wife after 10 years. No, trochę mu zajęło. Czy jej, sorry.
Niektóre są naprawdę dziwne.
Właśnie, Wasta, jak byś ty zareagował, jakby ci dziewczyna po 10 latach związku powiedziała, że chce zmienić płeć?
Planujesz takie coś?
Hmm?
A planujesz takie coś?
Nie wiem, może.
Nie wiem, może. To raczej wiesz.
Znaczy, ja mam tylko problem z zaimkami, jakie do mnie ludzie używają i tyle, ale to już ci mówiłam.
Tylko pytam, czy planujesz.
Nie.
Wiesz, i teraz mówisz nie, a za 10 lat. Wiesz co, tak myślałam przez te 10 lat. I doszłem do wniosku.
Za drogie to jest, wiesz, nie stać się na takie wypasy.
No.
Nie, po prostu ja nie lubię, jak się do mnie mówi graficzka albo malarka, plastyczka. Nie.
Czemu graficzka to jest akurat dobre stwierdzenie czasami.
Wiem, po prostu ja tego nie lubię. Ja wolę, jak się na mnie mówi grafik, czy tam właśnie gracz, tak dalej. Ja też czasami mam po prostu dni, kiedy będę używać męskich zaimków.
Raczej graficzka stwierdzenie to jest też takie trochę niepoprawne delikatnie.
Mm.
Bo jednak grafik to grafik, nie komputerowy.
No. Nie, po prostu nie uważam, dlaczego miałyby być osobne nazwy na te zawody, nie? Że wiesz, z podziału na płeć. Przecież to jest ten sam zawód, te same obowiązki i to samo wszystko się robi, nie? Więc dlaczego miała być to inna nazwa? No ale jak lubi, nie? Niech teraz jest ta modne minister.
A muszę na chwilę pójść na serwer ZW.
Właśnie, Wasta, co sądzisz o tej odmianie ministra?
Dokładnie, bo nie wiem.
No bo kobiety, które są ministrami, na przykład minister zdrowia czy tam ktoś, nie?
Aha.
To one chcą, żeby je nazywać ministra zamiast pani minister.
Nie wiem. Szczerze, nigdy o tym nie myślałem.
No bo na przykład mówisz pani dok czy doktorka.
Pani, no mówię doktorka.
Albo psycholożka.
Czekaj, no tutaj ta notatka z apteki. 38, 55, 23. No ale widzę, że się z Matą dogadujecie.
Co źle? Powinieneś się cieszyć.
No cieszę, tylko ja się czuję tutaj zbędny. Dzisiaj mam taki dzień.
Sam mi mówiłeś, że jak grasz, to jest ci się ciężko skupić na rozmowie. No to po prostu nie chcę, żeby na live'ie była cała cisza, nie?
Tak.
Żeby się coś działo przy okazji.
Ale przecież no, rozmawiam. Tylko wy się tak dogadujecie bez... Ech.
No.
Powinieneś się cieszyć.
No, cieszę się.
Że jestem szczęśliwa, że z kim rozmawiam.
No, ale się cieszę.
Dziwnie to okazujesz.
No. Ja tylko po prostu mówię, że nie czuję się tutaj potrzebny. I tyle.
Ale ja cię potrzebuję.
Ale jakbym przyszedł...
Ja chcę, żebyś tu był. Ja chcę tu być.
No okej, no jesteś, tak? Ja cię nie wyganiam ani nic, tak?
Mhm.
Tylko sądzę, że nawet jakby mnie tu nie była, byłabyś tylko z Matem, to nie czułabyś takiej wielkiej różnicy.
Tylko że nie możesz zrozumieć, że jakby ciebie nie było, to mnie i Mata też by tutaj nie było.
No, jakbyście się dogadali, on by się ewentualnie podał serwer, na który on siedzi. Ale to... To tak jak ty to myślisz.
No i naprawdę czasami jesteś bardzo niezdrowo zazdrosny. No ale to jest na szczęście coś, nad czym można pracować.
Jakbym był niezdrowo zazdrosny, to bym stąd wyszedł.
Okej, dobra.
Nie? Mylę się?
Tak.
Skąd ten wniosek?
Dobra, nieważne.
Ważne. Zaczęłaś temat?
Nie odpowiedziałeś mi na moje poprzednie pytanie.
Znaczy jakie?
No właśnie, co uważasz na temat tych takich żeńskich odpowiedników zawodów?
Ogólnie używam ten, no wiadomo, że psycholog to trochę, no, bardziej nie zawodu, ale osoby, tak? Że mógłbym odmienić, że psycholożka, tak?
Mhm. Mhm.
Albo pedagożka.
Mhm.
Ale to tylko po prostu oznacza, że chodzi o daną płeć, tak?
Mhm. Ja po prostu nie widzę sensu właśnie w podziałach na płeć. No i co na przykład jak jakaś osoba używa neutralnych zaimków? To wymyślimy kolejną nazwę?
Ale ja jestem... Wiesz, to tak mnie pyta o takie rzeczy, to ja generalnie... O, po języku potocznym, że mi to zwisa.
Po prostu dla mnie to jest bardzo ważne.
No okej, to rozumiem, no, ale ja w tym nie widzę Wiesz, jeżeli byś mi powiedziała, że sobie nie życzysz, żebym mówił w ten sposób do ciebie, nie?
Mhm.
To indywidualnie do tego podejdę, co nie? Ale pewne przyzwyczajenia pozostały, które się nie da tak, wiesz. O, 2 minuty.
Znaczy ja cię prosiłam, żebyś się starał używać mniej takich właśnie mega żeńskich określeń.
Morda w kubeł. Ręce.
Już.
O, PS Vita.
Tak, i teraz w
Znasz Norę? Gadaj.
Znam tak.
komentarzach powinno być dużo special snowflake, nie?
Gdzie ona jest?
W szpitalu.
Gdzie w szpitalu?
Sprawdzają górne piętra. Tam się kręci.
No, zaćgała już. A, to na PS Vita grała. Hotline Miami w dodatku.
Wiesz, ja przez ciebie mam takie 3-sekundowe spoilery. Co nagrała?
Hotline Miami.
A, nice.
A ja sobie to podnieść. Widzisz PS Vita.
<laughs> Shameless promo.
PS Vita. Widzisz, nawet w grze to jest niezniszczalne.
<laughs> Wiem, czasami mnie śmieszą, jak właśnie w grach są takie rzeczy, które są tak po prostu chamsko niezniszczalne. Tutaj normalnie nożem rozbijesz, tam wiesz, kamieniem rozbijesz szybę, <laughs> ale później masz takie coś, gdzie jest niezniszczalne.
No. Wszechmaty to najlepsze. Gdzie są polegają?
Nie?
No one są niezniszczalne, więc chodzi o automaty z piciem na przykład.
A.
Ponoć już kończymy.
Dobrze. Dziewczyna czeka na mnie w bazie.
Jaja sobie robisz? Znowu jesteś z
Muszę wejść na górę.
Słuchaj, jesteśmy skuteczne.
No pewnie, że tak.
A ja ci kiedyś te moje zaimki wytłumaczę, tylko nie chcę tego robić na live, bo mówię, bo będziesz miał komentarze special snowflake, nie?
Mówię ci, zwiąż się z żołnierzem. Warty przestają być wtedy nudne.
Jasne. Wezmę to pod uwagę.
Kurwa. Blizny są chyba coraz bliżej.
Ty!
Czekaj, wyślę ci zdjęcie mojego kota.
Co?
Wyślę ci zdjęcie, jak mój kot leży, bo to po prostu przesadził.
Za chwilę.
Zamknij od tej strony!
Jaki Mike? Mike'a już tu nie ma.
Nie widzę jej! Rozejść się, przeszukać podwórze. Nie mogła uciec daleko.
Surprise! Nie ma głowy.
Jezu, mój kot autentycznie wygląda, jakby się naćpał czegoś. <laughs>
Za chwilę zobaczę.
Mu się niedobrze zrobiło.
Rozpłynęła się. Znaleźć ją szybko!
Chyba mu się trochę zakręciło w głowie.
Biedny kotek.
<laughs> Nie, chyba już nie chcę. <laughs> Co, Perek, co? A ty mi nie gaś świat, nie gaś mi światła. Jaki ten kot jest uroczy.
Gdzie oni się podzieli?
Nie wiem, sorry, bo się chwilę patrzyłam na mojego kota. Pewnie się ukryli.
A, tak właściwie to...
Mhm.
A nie, masz, jest 5 osób które wyświetlają.
Ale na czym? Na YouTubie czy na Twitchu?
Na Twitchu. I teraz nie wiem, czy Neras raz to napisał, czy jeszcze przedtem, bo ten...
Dawno. A nie, teraz.
A.
Co on napisał?
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. Gothic?
Miałem to właśnie to samo powiedzieć. To dokładnie trójki.
No. Tak, no, Gothic. Mm.
A widzicie? <laughs> Nawet ja powiedziałem, że z trójki dokładnie.
Nie, to jest z dwójki.
Trójki?
Z dwójki.
Ech. Dwójka, jedynka. Trójka, wszystkie zabugowane.
Nie, ja tam normalnie mi się udało grać. Znaczy miałam kilka patchów, modów i tak dalej, ale dało się, dało się.
<laughs> No, ale to zagraj sobie na wersji podstawowej.
Nie, nie, nie odpali mi nawet.
Ale jak? To się znowu mówię, że da się grać.
Okej, spoko. A co naraz grałeś teraz w Gothica, czy tak ci się po prostu przypomniało?
Quizy. A co ja jestem quizoman?
Ja lubię quizy, ja autentycznie potrafię spędzić parę godzin robiąc quizy.
Nie quizy szybko nudzą.
Nie, nie, nie.
Widzisz. Wiesz, kiedyś grałem taką grę na Androida, gdzie niby mogłem wygrać jakieś pieniądze.
Mhm.
I się okazało, że tam wirus był.
No.
Czy to ona? Robi się.
Czy to ona? No, już tego nie sprawdzisz. Nie masz głowy.
W ogóle uwielbiałam grać w Gothica.
Surprise!
Śmieć.
No, Roblox. Z moim bratankiem byś się dogadał, on lubi grać w Robloxa.
Właśnie dzisiaj Neas będzie zwykłym użytkownikiem czatu. To mu zabrać VIPa.
Dlaczego?
Bo na 7 dni kupił.
A. Już nie będzie miał diamenciku.
Nie. Nie, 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 7 dni minęło, odkąd kupiłeś. Unvip. Neas 1908, pik.
Nothing happened.
Jorge? Za mną.
Chodźmy.
Idź, będę cię osłaniać.
Mój bratanek kiedyś pokazywał, właśnie grał w Robloxa i tam był jakiś ten...
Widzisz tam coś?
Pogrzeb jakiegoś psa? Chyba coś takiego. Właśnie, to Wasta teraz daj mu moderatora, żebym nie była sama.
Musi zasłużyć.
Proszę.
Nie, on musi zasłużyć. Ostatnio bardzo mało go na live'ach było.
Dużo był.
Nie. Stosunkowo mniej, jak był moderatorem był więcej, a jako VIP był mniej.
No właśnie, bo miał urlop, nie? Od pracy.
No to, ale wiesz, jak się stara o stanowisko, to musi na mnie zasłużyć.
Proszę.
Nie, nie kupisz mnie, proszę.
Ładnie proszę.
Nie kupi. Nie kupisz.
To co mam zrobić?
Ty nic. On się musi postarać. Wystarczy na użytkownika. Niech mi ptasie mleczko wyśle. Jak chcę kupić.
Mhm. To widzisz, nie trzeba było kupować.
O, masz 6 łapek w dół.
Nie, co mam się przejmować?
Nic, tak tylko mówię. Tylko patrzyłam.
Gdzie mam ból dupy, że nie mogę pisać mi kupi komentarzy. No to wersja premium. Nas.
Mam pytanko.
Tak?
Pytaj.
Magda, czy wy macie naprawdę jakiś arabski cmentarz?
Nastała cisza.
Żydowski.
A, dobra.
Arabski. Boże.
Ale tak, mamy. Jest strasznie zaniedbany i praktycznie nic tam się ten... To jest bardziej na zasadzie jakichś krzaków ogrodzonych płotem. Więc masakra. Ale tak, jest. Posiadamy.
Już na własność posiadacie?
Mhm.
No.
Bo koleś, który się miał tym zajmować, olał to, brał hajs i to olał. I teraz go wyrzucili i teraz po prostu tam tak stoi i zarasta.
I co teraz?
No, poza tym Wasta. Myślę.
Myślę o czym?
Nad jedną rzeczą.
Ty gnoju, wychodzisz ode mnie i idziesz do Wasty na TeamSpeaka.
<laughs>
O ty gnoju!
Kubany jestem, co nie?
Dzień dobry.
Dobra.
Skąd jest? Skąd wiesz, że tu jestem?
Na live'ie.
Ej, bo wbiłem do Wasty na streama.
O, cholipcia.
No, nie spodziewałem się tego. Ej, no ale u was to jest... Pingi są. Ci kupę. 28 pingu mam.
To w Niemczech.
Tak, w Niemczech nie powinien mieć takiego pingu.
A u mnie ile masz?
U ciebie mam 10.
No serwer jest teraz w Niemczech. Zrobili na niemieckim serwerze.
U ciebie na TeamSpeaku mam 10, u was tam 30.
Bo przenieśli TeamSpeaka no Niemcy.
Kto im kazał?
Żeby się mnie o zgodę pytali.
No, u was ty 29, u ciebie 10. W jakim ty jesteś poziomie gry? Bo, a nie, dobra, czyli jak biegasz Ellie, to chyba jeszcze jesteś do tyłu.
Jestem w szpitalu.
Dobra, Wasta, bo chyba to, co ci Matt wysłał na TeamSpeaku, chyba jakieś ważne czy coś.
Ale nie, to nie jest ważne, coś ty.
Nie.
To jest tak prześmiewcze, spokojnie.
A, okej.
Ma tu i ważne rzeczy.
Spoko.
Pff.
To masz problem?
Nie.
Zaraz będzie dymy się zaczynają.
No, Matu się ostatnio triggeruje na mnie strasznie, więc...
Nie wiem na kogo bardziej, czy na ciebie, czy na VIPa.
<laughs>
Nie no, ostatnio na mnie, bo zaczęliśmy gadać o głupotach i tak trochę się triggerowaliśmy nawzajem.
A, dlatego tu przychodzi i na mnie się wyzywa.
Tak.
Ja jestem jego terapią.
Tak.
A później ja jestem twoją i robimy kółeczko, tak?
Nie, ja cię nie uznaję za terapeutkę.
Mhm. Ja siebie uznaję.
A to jest twoje myślenie, nie moje.
No.
Dobra, zobaczę, czy mam wystarczająco dużo suplementów diety, żeby się w czymś wyszkolić. Mówiłem, że oddam Kubę.
Weź Kuba.
On Kubę, został nieużywany. Gdzieś właśnie czytałem w ogóle, że ktoś...
Ty, weź, właśnie, moja mama chce kupić.
Co, zjesko?
Tak.
To, odbiór osobisty. <laughs> Nie podpiszę wszystkie papiery.
Nie żartuj sobie, ona by to naprawdę zrobiła.
Nie, gdzie ja bym go oddał?
Bez żadnych żartów, ona go przyjmie na weekend.
Ty.
Nie. O, oby po kilku godzinach by powiedział, ja chcę do taty.
To przyjmie z tobą.
Moja mama bardzo tęskni za swoim wnukiem. A że mój brat nie chce go nam pożyczyć na wakacje, to moja mama stwierdziła, że sobie załatwi sama dziecko.
A dlatego mnie zapraszałaś na sobotę.
Kurwa, kiedy była tu Abby?
Nie jestem głupi.
Znaczy to było zaproszenie od moich rodziców.
Powiesz nam, gdzie zniknęła.
Kiedy Isaac nas o to spyta, powiem,
No nie od ciebie.
I oni stwierdzili, że wiesz, znaczy ode mnie też, ale stwierdzili tak, oni sobie
co według mnie się stało.
Jak chcesz, ja mam co robić.
wezmą dziecko, będą się zajmować dzieckiem, a ja sobie będę spędzać też z tobą, nie?
Nora! Nie chcę za nią oberwać.
Kurde, was, ja bym przyjął tą propozycję.
Ej, dobra, to ja jeszcze chwilę mogę poglądać twojego streama, coś muszę wyłączyć, bo będziesz na tym samym poziomie co Timon. Ale bym ci tu spoilera dał, ale nie wypada.
Nie, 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 nie.
On zna tą grę na wylot.
Nie, nie znam nawet, ja znam tylko fragmenty niektóre.
Ale żadnych spoilerów.
Tu, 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 tu.
Ja jestem chyba dalej niż Kawka. Ale
Przestań mnie gryźć.
zdziwiłem się, że Kawka wyłączyła czat na YouTubie.
Ja w ogóle zapomniałem, że ja mam coś takiego jak widok moda na tym.
Dlaczego ty mnie gryziesz?